Drony są fascynujące dla każdego. Bezpieczeństwo to nasza wspólna wartość. Dlatego przyszła pora na wdrożenie nowych europejskich przepisów dotyczących użytkowania dronów. Dron musi przez cały czas znajdować się w zasięgu wzroku operatora. Bezzałogowe statki powietrzne mogą poruszać się maksymalnie na wysokości stu dwudziestu metrów. Wymagane jest poszanowanie prywatności innych osób. Od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku przed rozpoczęciem użytkowania drona niezbędna jest rejestracja, szkolenie online i egzamin. Odkryj w sobie nową pasję i miej drony pod kontrolą.
Latanie dronem to nie tylko ciekawe hobby, ale również niesamowity potencjał biznesowy. W tej chwili mijają dwa lata, odkąd powstał Centralnoeuropejski Demonstrator Dronów zlokalizowany w Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, w którym są testowane między innymi rozwiązania poprawiające bezpieczeństwo w operacjach bezzałogowych statków powietrznych zgodnie z przepisami.
Pandemia to czas, w którym szczególnie widzimy, jaki potencjał wiąże się z lotami bezzałogowymi, czy to w zastosowaniach medycznych, w transporcie chociażby dla szpitali, ale też w zastosowaniach gospodarczych w kolejnych miejscach w Polsce, chociażby bliski mojemu sercu Port Gdynia wdraża już, realizuje w rzeczywistości, to już nie są tylko rozmowy, ale fakty, rozwiązania bazujące na dronach. Nowe przepisy wchodzące od nowego roku pozwolą jeszcze ten rozwój zdynamizować, przyspieszyć, tak jak w tym indeksie Drone Readiness Index. Ja nie chcę wskazywać, że może naszym celem jest być numer jeden i wyprzedzić Singapur. Myślę, że numer dwa na świecie, jak utrzymamy, to super, ale żeby za tym readiness poszło też action, żebyśmy byli świadkami szybkiego rozwoju tego rynku, kreowania nowych, dobrych miejsc pracy i dostarczania Polakom szeregu nowych usług, które będą polepszały jakość ich życia, bezpieczeństwo, będą dawały nam dobrobyt. Dziękuję U L C-owi, dziękuję Urzędowi Lotnictwa Cywilnemu, Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, wszystkim zaangażowanym w ten wielki projekt rozwoju dronów w Polsce. Są już pierwsze sukcesy i czekamy na następne.
Polski Instytut Ekonomiczny szacuje, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wartość rynku dronów wyniesie trzy przecinek dwadzieścia sześć miliarda złotych, a całościowe zyski z rozwoju tej branży mogą sięgnąć pięciuset siedemdziesięciu sześciu miliardów. To ogromny potencjał, z którego doskonale zdajemy sobie sprawę i wiemy, jak go wykorzystać. Dziś Polska jest liderem w wyścigu o rynek dronów. Jako jedni z pierwszych na świecie wprowadziliśmy ułatwienia, dzięki którym nasz rynek dronów może się dynamicznie rozwijać. Z jednej strony mamy jasne i jednoznaczne przepisy, z drugiej innowacyjne rozwiązania technologiczne, jak system PANSA U T M. Pierwszy w Europie działający operacyjnie system do koordynacji lotów dronów. To są fakty.
Według raportu Eurocontrol na temat stanu wdrażania usług U-Space w Europie, Polska jest liderem wśród dwudziestu dziewięciu państw członkowskich inicjatywy jednolitej europejskiej przestrzeni powietrznej. Potwierdza to też najnowszy raport Niezależnego Instytutu Badającego Rynek Dronów, według którego Polska jest w Europie najlepszym miejscem dla rozwoju tej technologii i, uwaga, drugim najbardziej przyjaznym krajem na świecie. Pandemia nas nie zatrzymała. Co więcej, przyspieszyła rozwój rynku, bo pokazuje, że drony mogą być bardzo użytecznym narzędziem dla służb walczących dziś z koronawirusem. Chcemy dzielić się naszymi doświadczeniami z innymi krajami, które mają nas za wzór i to u nas poszukują rozwiązań. Dziś punktem obowiązkowym na dużych światowych wydarzeniach dronowych jest dyskusja o polskich doświadczeniach w zakresie ułatwień dla rozwoju rynków dronów, w tym o centralnoeuropejskim demonstratorze dronów. Nowe przepisy, które wejdą w życie od pierwszego stycznia, to kolejny etap w rozwoju rynku dronów w Polsce. To możliwość dalszego rozwoju innowacji technologicznych i gwarancja bezpiecznego integrowania lotnictwa załogowego z dronami.
Ze zmianą przepisów unijnych w zakresie dronów kładziemy bardzo duży nacisk na bezpieczeństwo tych operacji. Na naszej stronie po zarejestrowaniu się będzie trzeba zdać test. Test online. W tym teście poruszane są następujące kwestie. Kwestie budowy przestrzeni powietrznej, kwestie możliwości wykonywania, bezpiecznego wykonywania tych operacji. Operator powinien wiedzieć głównie, czy można w tym miejscu operować dronem, czy nie. To pierwsza sprawa. Druga, do jakiej wysokości można wznieść się swoim urządzeniem. To wszystko i inne kwestie związane z bezpieczeństwem będą właśnie w tym teście.
trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku wchodzą w życie nowe unijne przepisy obejmujące rynek bezzałogowych statków powietrznych. Od tego dnia drony na terenie całej Unii Europejskiej będą latały według jednych wspólnych zasad. Najważniejsze z tych zasad to loty nie wyżej niż sto dwadzieścia metrów, zarejestrowanie się na stronie internetowej Urzędu Lotnictwa Cywilnego oraz przejście krótkiego, prostego szkolenia online. Szkolenie to będzie dostępne na stronie drony kropka ulc kropka gov kropka p l. Zachęcamy Państwa serdecznie do zapoznania się z nowymi przepisami i życzymy udanych lotów.
Państwu. Jest mi bardzo miło poinformować, że od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku wchodzimy w nowy etap, jeśli chodzi o drony w lotnictwie cywilnym. Ten nowy etap polega na tym, że od tego dnia zaczną obowiązywać po raz pierwszy zintegrowane przepisy Unii Europejskiej w zakresie bezzałogowych statków powietrznych. Ta główna modyfikacja polega na tym, że od tego dnia wszyscy operatorzy dronów będą musieli być zarejestrowani. Będą mogli to zrobić poprzez stronę Urzędu Lotnictwa Cywilnego. My będziemy prowadzić taką bazę danych, a jednocześnie Równolegle z tym procesem przygotowaliśmy kampanię informacyjną Miej drony pod kontrolą. Zrobiliśmy to razem z kolegami z Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej oraz Metropolią Śląsko-Zagłębiowską. Celem tej kampanii jest poinformowanie użytkowników, jakie będą te nowe procesy, co powinni mieć, posiadać, jaką wiedzę. Jest przygotowane szkolenie e-learningowe, dość proste, do którego zachęcamy, aby je odbyć. Także myślę, że te wszystkie modyfikacje, jak również nasza kampania spowoduje, że latanie dronami będzie jeszcze bardziej bezpieczne.